Buenos Aires. Nazywam się Miguel Saratas, a to jest Siatka na Kosza. Sponsorem naszego programu jest sieć restauracji Polakowski, jedyny w tej szkole producent naleśników meksykańskich, bynajmniej nie wegańskich. Powitajmy naszego pierwszego gościa, czyli Margaritę.
Hejka.
Jest to królowa nowodworskiej sali gimnastycznej, ale tej małej. Margarito, jaki jest problem i dlaczego przyszłaś akurat do Miguelo?
No właśnie, drogi Michale, nie mam pojęcia. W mojej szkole nie ma żadnych problemów.
<laughs> Wspaniale!
No ja myślę.
Zatem w czym tkwi piłka?
Jacyś nauczyciele bezpodstawnie twierdzą, że z sali gimnastycznej dochodzą dziwne odgłosy.
Czyli sądzisz, że z sali gimnastycznej dochodzą jakieś dziwne odgłosy? Przepraszam, nie wstrzeliłem się. W każdym razie zaprosiliśmy do studia samych zainteresowanych. On, bliski kolega Lanka i międzynarodowy celebryta. Ona jedyna w Polsce prowadząca Librus Shitposting. Powitajmy Ricardo i Alinę!
Halinka, patrz! To ona!
No cap, to ona!
Dobrze, rozwiążcie swój problem. Zrzućcie siatkę. Ochotnik.
Okej, I pull up. To może ja zacznę. Pani wicedyrektor. Margaret, przez pani skandaliczne bieganie i klepanie piłką nie mogę przeprowadzić KPP, KPO, AMG, etc.
PDW.
Słuchaj, zgadza się, Halinko. Słuchaj, gościu.
Powiemy ci to w twarz. Przez to wasze tam dudnienie na dole. Krz, krz, pu. Ani próbę zrobić, ani koncert i nie wspominając o tych reklamach szopki, które cały czas tam lecą z waszego głośniczka.
Szopki!
Margarito, więc jak odbijesz tą piłeczkę?
Moje rozwiązanie jest bardzo proste. Ja sugeruję, żeby pan Ryszard robił te swoje maestro jubileusze poza moim terenem pracy, bo ja zupełnie nie mogę się skupić na układaniu zamian sal i zakupach online, kiedy za ścianą słyszę ten, co prawda wspaniały, znany na całą Polskę, chór nowodworski i jego dyrygenta.
Ludzie, czy wyście poszaleli, że teraz będziecie robić jakąś ogólnoszkolną akcję na sali gimnastycznej, ale przepraszam, artystów takich jak ja, przepraszam, będziecie pouczać, jak się mają zachowywać? Co? Co?
Ale Ricardo, jest okej, jest okej.
Jest okej!
Można usiąść, można
Jest okej, ja już siedzę!
usiąść.
I to zadziałało na was jak? Siatka na kosza! <laughs> Wspaniale.
Czy to Michaś zawsze taki positive vibes?
No kurde, Szalincia, raczej nie inaczej. Muchas gracias.
Piotr Gracjasz.